Generalnie rozgrzewamy go 15-20 minut, zmierzymy mu ciśnienie na cylindrach, wlejemy ten dodatek do oleju, ceramizator i tam jest podane, że z 1000 km robić. Furę mam niezarejestrowaną, to sobie przeliczymy to jak na motogodziny. Z 10 godzin ten silnik będzie musiał być uruchomiony. Dzisiaj 12 godzin mu zrobimy.
Okej.
Czyli dzisiaj niech on se chodzi z 6 godzin, jutro niech on se pochodzi 6 godzin i zmierzymy sobie jeszcze raz ciśnienie na garach po prostu. A teraz niech się rozgrzewa.
Tak jest.
Dobra, wie.
Nie no, kopci. Pachnie tak jak dwusów trochę.
No trochę śmierdzi.
No, dymi, dymi. No jak się rozgrzeje...
Turbo ma zregenerowane, ma hybrydkę 18T zrobioną.
Czyli to można wykluczyć. Turbo raczej nie puszcza.
Tak, nie no, turbo świeżo złożone, nie?
Mhm.
Ma bardzo dobre wiersi. Tak to wygląda ceramizator.
To jest produkt, który będziemy testować.
Tak, będziemy go testowali. Nadaje się do gazu 9598. Poprawia ciśnienie sprężania na cylindrach. Bardzo szybkie działanie. Efekt osiąga się już po 3 godzinach pracy silnika lub po przepracowaniu 200 km. Fajnie, że napisałem albo godzinę, albo dystans. Motogodzinę. To rewelacja.
Ty, to może 3 godziny starszą w takim razie.
No. Cyk.
No, ładnie się odkręcają.
2, 3, 4. Dobra! Raz, dwa, trzy, cztery.
3, 4, 5!
Dobra! No.
5!
Dobra! No. Dobra. Ceramizatora, tak?
Tak jest.
Nie wiem, co to ma dać. Czyli wyszło 11, 11, 11, 11 i 3.
Mhm.
Czy 2?
Tak. Aka papka.
I raz.
Teraz.
Uruchomi, rozgrzej, dopę, wyłącz silnik, dodaj odpowiednią ilość. No, 3 km.
Za ile godzin go zostawiamy?
3, 4.
Pokaz.
O, jest, obroty se wskoczyły. To...
Dobra, godzina.
Dziesiąta jest 1.
Sprawdźmy, czy dymi, co?
No.
On już jest gorący.
Jest 1. Sprawdzamy, co tu się wydarzyło. No 12,3, 12,4.
Wyszło też. No to inaczej.
Wzrosło w chuj.
Wzrosło wszędzie porówno.
No. Mieliśmy 11, 11, 11, 11, 3.
Tak.
Teraz mieliśmy... Ale ja się tego nie spodziewałem.
Dawaj, ostatni jeszcze raz zmierzymy.
Tak zastanawiam się, jak to może działać.
Wnioski.
I nie wierzę w to.
Nie wierzysz, ale zmierzyłeś.
<laughs> No nie wierzę, ale ciśnieniomierz pokazuje, że działa.
Aha. To znaczy, że po jednym barze doszło na każdym cylindrze, co najmniej.
Tak, po jednym barze, czyli tam jakieś 15 PSI.
Mhm.
Tam było 11, jest 12, to jest jeden bar.
Najważniejsze pytanie, bo to jest film z serii Pogromcy Motomitów.
Pogromcy motomitów.
Hit czy kit?
Kurwa, działa.
Działa.
To ja nie wiem, co powiedzieć. No hit, kurwa.
Dobra. I tym akcentem kończymy odcinek. Pozdrawiam widzów. Piątka.
Dziękujemy za wytrwałość.